Siemaneczko ludziska, z tej strony Madix, a dzisiaj będziemy sobie grać w The Last of Us Part jeden. E, będziemy sobie robić nową grę, bo tutaj jest mój jakiś stary save. Chwilę pograłem w tą grę, ale stwierdziłem, że będzie to fajna opcja, żeby sobie w ogóle pograć e, to na odcinkach, więc sobie weźmiemy tak, poziom normalny, tutaj nie będziemy zmieniać żadnych ustawień, po prostu sobie rozpoczniemy grę nową. E, I co? Lecimy z tematem, lecimy z tematem, niech to się załaduje. I co? Poznamy historyjkę The Last of Us. Jakaś muzyczka sobie tutaj plumka. Sony Interactive Entertainment prezentuje grę studia Naughty Dog.
Tommy, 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 posłuchaj mnie. To nasz zleceniodawca. Zleca to, jasne. Ja nie mogę stracić tej roboty. Ta, ta, rozumiem.
Mhm.
Pogadamy o tym rano, okej? Pogadamy jutro, okej? No, no, dobranoc.
Hej.
Okej.
Suń się.
Obudził córkę.
Pracujesz w niedzielę, co?
Czemu jeszcze nie śpisz? Już noc.
Kurczę, która jest?
Jest pora iść do łóżka.
Ale wciąż jest dzisiaj.
<laughs> Mam to samo podejście.
Szkrabie, nie teraz, nie mam do tego głowy.
<laughs>
Proszę.
Co to?
Prezent urodzinowy?
O.
No bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam...
Zegareczek.
Podoba ci się?
Zakładam, że to jakieś okrągłe urodziny.
Szkrabie, to jest... Jest super, ale...
Co?
O kurczę, chyba się zaciął.
Co? Nie, nie, nie. Oh, ha, ha, ha.
Skąd wziąłeś na to forsę?
Dragi, handluję teraz koksem.
O, super. Może dorzucisz się do kredytu.
<laughs> Tak, chciałbym.
W ogóle powiem wam, że w tej gierce fajne jest to, że świeci się mi, świeci mi się pad na różowo, nie wiem, czy widzicie to. I w ogóle tutaj czuję wibrację. <laughs> Także to jest naprawdę bardzo fajne, jeżeli chodzi o tę giereczkę.
Śpij dobrze, szkrabie.
Dobranoc. Dobranoc, moi drodzy. Chyba jednak dzień dobry. <laughs>
Halo?
Sara? Skarbie, daj mi tatę do telefonu.
Wujku Tommy, która jest godzina?
Muszę z nim porozmawiać, mamy tu...
Wujku?
Okej.
Halo?
Ja pamiętam, że będziemy teraz uciekać przed czymś, ale w sumie nawet nie pamiętam przed czym. Więc... Aha, czyli sterujemy teraz Sarą. Tak?
O co chodzi?
Okej. Sterujemy Sarą. Możemy tu brać różne przedmioty.
Nie ma sygnału.
Ogólnie w tej gierce jest fajne też to, że wybory mają znaczenie. Bardzo podobna rzecz co w The Walking Dead, które ogrywaliśmy sobie kiedyś, jak jeszcze nagrywałem stary, jako stary Madix.
Cholera. Zapomniałam mu jej dać.
Gratulacje, otwórz. Co tu mamy? Eee, nie jesteś skamieliną jeszcze. Wszystkiego najlepszego, drogi tato. No więc tak, nigdy cię nie ma, nie nosisz, nie znosisz muzyki, którą kocham. Właściwie to gardzisz moimi ulubionymi filmami, ale tak czy siak, jakimś cudem co roku zostajesz najlepszym tatą na świecie. Jak ci się to udaje? Wszystkiego najlepszego, tatku, pa, Sara. <laughs> Okej. Bardzo ładne życzenia urodzinowe, laurka jakaś, coś tego typu. Ym, czy tu mogę coś jeszcze zrobić? Nie. Dobra, no to idziemy za spaną Sarą gdzieś dalej. Otwarte okno.
Tato?
Dlaczego jest otwarte okno? Coś widać? Nic nie widać. Okej. Coś w kiblu, gazeta. Gazeta dla starego do czytania. Dobra. To pewnie jakieś nieważne informacje, więc idziemy dalej.
Tatusiu?
Tatusiu. Where are you, tatusiu? Tutaj mamy co?
Jesteś tu?
Mają związek z przetaczającą się przez kraj pandemią.
No gdzie jesteś, tato?
Pandemia.
Dowiadujemy się, że zarażeni wykazują wzmożoną agresję i ze względu na zaistniałą sytuację władze... Zdaje się, że mamy tu zamieszanie spowodowane...
To niedaleko nas.
Kuźwa, coś jebło. Coś jebło, moi drodzy.
Co to było?
Coś miałem nacisnąć L trzy chyba, ale nie wiem, w którym to miejscu.
Tato?
Tato! Dawaj szybciej. Dobra. Dobra, chyba trzeba na dół zejść.
Tato!
Nie bój się, mordeczko, ja tobą steruję. Nic ci się złego nie stanie, jak ja tobą steruję, mordo.
Co się dzieje?
Psy jadą. Na sygnałach, elegancko.
To jego telefon.
Aha, L trzy mi pokazuje ważne jakieś miejsca, które mam koniecznie zrobić, żeby fabuła poszła dalej, tak?
Osiem nieodebranych połączeń? Gdzie jesteś do cholery? Oddzwoń. Zaraz będę.
Okej. Okay. Tutaj możemy już odłożyć, bo to przeczytaliśmy jego wiadomości. Co tutaj dalej mamy? Lodówka. Coś na lodówce, karteczka. Wrócę dzisiaj później, zamów sobie coś przez telefon, widzimy się rano, tata.
Gdzie on jest?
Gdzie żeś polos, gościu? Ale bardzo podobnie się zaczyna trochę jak The Walking Dead. Też jakaś kuchnia, też jakieś tam te... Co to było? Coś mi kurwa za oknem... Kurde, przepraszam. <laughs> Coś mi kurde za oknem zaczęło krzyczeć. Padło słowo klucz. <laughs> Moi drodzy. O kurde, gościu przylazł.
Gdzie byłeś?
Sara! Nic ci nie jest?
Ta?
Wchodził tu ktoś?
Nie, niby dlaczego?
Nie podchodź do drzwi! Nie ruszaj się stamtąd.
Czemu?
Tato, przerażasz mnie.
Pokaż.
Co się dzieje?
To Cooperowie. Coś jest z nimi nie tak. Chyba są chorzy.
Chorzy na co?
Jezu.
Kurde, chłop ma krwawe łapy, nie?
Jimmy!
Tato?
Skarbie, chodź tu, chodź tu. Jimmy!
Proszę.
Jimmy, nie podchodź! Jimmy, ostrzegam cię! Nie rób tego!
Zombiak.
Idź, idź!
To jest zombiak. Normalnie zombiaki są w tej grze.
Zabiłeś go.
Sara, posłuchaj mnie.
Rozmawiałam z nim rano.
Tutaj dzieje się coś złego. Musimy stąd uciekać, rozumiesz mnie?
Tak.
Tommy, chodź.
Are you, are you mnie rozumiesz? Chłopie?
Gdzieś ty się podziewał? Masz pojęcie, co tam się dzieje? Zdążyłem zauważyć. Cholera. Cały jesteś we krwi. To nie moja. Jedźmy stąd.
Mówią, że połowa ludzi w mieście zaświrowała.
Okej.
Czy możemy już jechać?
L dwa. L dwa sobie przybliżamy, tak? Dobra.
Powiedz mi, co się stało.
To się zapamięta.
Hej, skarbie. Jak się czujesz?
Dobrze.
Ta, dobrze.
Może włączymy radio?
Tak, jasne.
Dzięki.
Wysiadły komórki, radio. Po prostu super. Przed chwilą speaker gadał jak najęty. Mówił, gdzie jechać. Mówił, że wojsko rozstawia blokady na autostradzie. Nie wjedziemy do Harpstadta i musimy stąd spadać.
Wojsko rozstawia blokady na autostradzie.
Pojedź siedemdziesiątką jeden.
siedemdziesiąt jeden to chyba w lewo albo w prawo. Jednak w prawo.
Powiedzieli, ilu nie żyje?
Pewnie dużo. Znalazłem całą rodzinę z Tommy!
Jak coś, to w ogóle yy, słychać tę gierkę tak cicho, nie wiem dlaczego. Jak będzie za cicho, to możecie dać znać w komentarzu, czy będzie za cicho. To się po prostu przygłośni na kolejny raz.
Jak to się stało? Nie wiadomo. W innych miastach.
Oho, czuję jakieś wibracje na padzie, więc pewnie będziemy...
Mówili, że chorują tylko ludzie na Teraz badają, że we wsiach jest.
Aha, bo my jedziemy jakąś taką dróżką. Dobra. Pewnie coś ważnego gadali, ja nie słuchałem, tylko gadałem ja sam jak najęty, ale...
Luisa.
Farma Luisa płonie. Styrta się dopala. <laughs> Styrta się dopala. Syna nie ma w domu.
Jesteśmy chorzy?
Nie, oczywiście, że nie.
Skąd wiesz?
Nie, pewnie, że nie.
Podobno zarażają się tylko ludzie w miastach. Nam nic nie grozi.
Czy Jimmy nie pracował w mieście?
Zgadza się. Jesteśmy bezpieczni, zaufaj mi.
Okej.
A my gdzie teraz jedziemy? Do miasta?
Zobaczmy, czego chcą. Co ty wyprawiasz? Jedź! Joel, mają dziecko. Wiem!
Przecież mamy miejsce.
Nie zatrzymuj się, Tommy.
No niestety. W takich sytuacjach nie ma...
Wiem, co mówię, zaufaj.
Nie ma przeproś.
Ktoś inny się zatrzyma.
Mogliśmy pomóc.
Mogliśmy pomóc, ale nie pomogliśmy, byku. South San Antonio. Jesus, jaki korek.
Widzę, że wszyscy wpadli na ten sam cholerny pomysł.
Koreczki jak, kurde, na Zakopiance.
Może moglibyśmy się cofnąć?
<laughs>
Kurwa mać. Zawracaj. Tommy! Tommy! Ja pierdolę.
Jedź, kuźwa, chłopie.
Co to kurwa było? Widziałeś? Tak, widziałem. Boże. Skrę skręć tutaj.
Dawaj tutaj. Jup.
Nie, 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 nie. Ruszcie się, ludzie.
Przed czym oni uciekają?
Mhm.
Zabierz nas stąd. Stary.
O nie.
Nie możemy się tu zatrzymać, Tommy.
Nie przejadę przez nich do chuja!
Szybko, wycofaj! Są też za nami! Tam, tam, tam!
Trzymajcie się!
Jedź!
Gdzie jedziemy? Tutaj jedziemy. O, przejechał chyba typa jakiegoś. Uuu. Wypadeczek, moi drodzy. Wypadeczek.
Tatusiu?
Tatusiu, żyj.
Hej!
Tatusiu. Daddy. Daddy, żyj.
Wracaj.
Nic mi nie jest.
Okej, czyli musimy teraz napierdzielać, żeby szybę wybić. Okej, szybka wybita, elegancko. No, dawaj, dawaj. Co mam wciskać? Co mam wciskać? Kuźwa. Dajcie mi wciskać coś, <laughs> bo ja póki co
Tato?
Jestem tu, skarbie.
nic jeszcze nie zrobiłem.
Jestem. Podaj mi rękę.
Ja chcę coś wciskać.
Co się stało?
Noga mnie I, i to mocno.
Mocno. Musimy uciekać! O Boże. Osłaniaj nas. Chodź, Trzymaj się mnie!
Okej, jakimś zielonym ziomkiem będę teraz chodził. Czy zielonym mówię z tego względu, że pad mi się na zielono świeci, nie?
Boję się.
Więc chyba tatusiem steruję i to dlatego tak.
Zamknij oczy, skarbie!
Dobra, biegniemy gdzieś przed siebie. Mamy córkę na rękach, tutaj jest stacja paliw Texan. Już nie ma stacji paliw.
Biegnij!
<laughs> Już nie ma stacji paliw.
Ci ludzie się palą.
Nie patrz, Sara.
Lecimy dalej. Przed siebie.
Dobrze.
Przed siebie. Co się odzobaczyło, to się nie odzobaczy, gościu, więc Sara już ma i tak zryte dzieciństwo.
Patrz na mnie, skarbie.
Patrz na tatusia, jak ucieka. Czy to nie jest... Nie przypomina wam trochę, kurde, The Fallout cztery? Ten teatr?
Uciekajcie, ich jest za dużo!
Mi się wydaje, że trochę...
Alejką!
Mi się wydaje, że to trochę jak Fallout cztery wyglądało w pewnym momencie. Też był tak, taki teatr, gdzie trzeba było jakiegoś mutanta zabić. Chłopie! Urro. Dobra. Weź go za, zaklepaj.
Nie żyję! Cholera!
Bo mnie tu chłopaczyna zaczął...
Zaraz będziemy na miejscu. Za momencik.
Moją córkę chciał zeżreć.
Przechodzą przez płot! Nie zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia!
Szukamy wyjścia Pistol Cantina. Wbijamy tutaj do jakiegoś miejsca, do jakiejś miejscóweczki.
Ruchy! Dotrzyjcie do autostrady! Idź, ty masz Sarę, ja im ucieknę!
Wujku Tommy!
Spotkamy się tam! Szybko!
Chłopie, masz przeżyć. Nie pamiętam, czy on przeżył, ale... Ale masz przeżyć.
Nic mu nie będzie.
Mnie to nie obchodzi.
Jeszcze kawałeczek.
Jeszcze kawałeczek. Ty goni mnie mutant.
Doganiają nas!
Mutant mnie goni, kurna mać. Dziabnął mnie! O nie.
Kawałeczek.
A, dziabnął mnie, czyli muszę uciekać dalej, dobra. Mam się nie przejmować tym, że coś za mną biegnie. Ja tylko widzę cień jakiś dziwny, dobra, nieważne, mniejsza o to. Ja sobie jad-, idę, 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 biegnę. I mnie to wcale nie obchodzi, że za mną biegnie mutant. To wcale nie jest straszne. To wcale mnie nie obchodzi, że tu z lewej strony nagle też wychodzi jakiś mutant, ale jazda. Ten cień jest coraz większy. Okej. Dzięki.
Już dobrze, już dobrze, kochanie.
Kimkolwiek byliście, dzięki. A, żołnierze.
Hej! Potrzebujemy pomocy. Posłuchaj, to moja córka. Chyba ma złamaną nogę. Okej. Nie jesteśmy chorzy.
Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy.
Tato, a co z wujkiem Tommy?
Okej.
Wrócę po niego, gdy znajdziemy schronienie, okej?
Jest z małą dziewczynką. Ale... Tak jest.
Okej. Dostał chyba rozkaz, żebyśmy puścić.
Słuchaj, przeszliśmy przez piekło.
Żeby nas puścić.
Potrzebujemy tylko... Nie.
Nie, jednak nie, nie chciał nas puścić, tylko dostał rozkaz, żeby rozstrzelać chopa.
Proszę, nie.
Okej, wujek to mi pomógł.
O nie. Sara? O nie. Przesuń rączki, skarbie.
Nie gadaj, żeś mi kurna zabił córkę.
O Boże. Posłuchaj mnie. Wiem, że boli, skarbie. Nic ci nie będzie, nie zasypiaj, czekaj. Podniosę cię. Wiem, kochanie, wiem, że bardzo boli.
Czemu to jest takie kurde smutne na samym początku gry?
Chodź, maleńka, proszę. Wiem, skarbie, wiem. Sara?
Zaciukał ją.
Kochanie.
Jebany strażnik.
Nie rób mi tego. Nie rób mi tego, proszę.
No już. Po wszystkim, gościu. Musisz się pogodzić ze stratą. Teraz chyba cięcie zrobimy. Nie no, może nie będzie cięcia. Ale jest, The Last of Us Part one. Alright.
Potwierdzono już ponad dwieście ofiar śmiertelnych. Gubernator ogłosił stan wyjątkowy, który wiąże się z ograniczeniem przemieszczania się ludzi na
Okej.
Na ulicach leżały dziesiątki, setki ciał.
terenie miasta.
Świat pogrążył się w panice, gdy wyciekł raport Światowej Organizacji Zdrowia, w którym stwierdzono, że najnowsze testy szczepionek nie powiodły się.
Uuu.
Gdy znika biurokracja, społeczeństwo wreszcie jest w stanie wziąć sprawy w swoje
Coś wam to przypomina?
Los Angeles to najnowsze miasto, w którym ogłoszono stan wyjątkowy.
ręce.
Wszyscy mieszkańcy muszą zgłosić się do odpowiedniej strefy kwarantanny. Zamieszki trwają już trzeci dzień, a zapasy żywności dramatycznie się kurczą.
Czy coś wam to przypomina? Bo mi trochę tak.
Do obydwu ataków przyznała się grupa używająca nazwy Świetliki.
Ich rzecznik prasowy wzywa do wznowienia działalności wszystkich organów władzy.
Świetliki, coś mi to mówi.
Protesty wybuchły po egzekucji kolejnej szóstki domniemanych świetlików.
Nadal możecie do nas dołączyć. Pamiętajcie, gdy zgubicie się w ciemności, szukajcie światła. Uwierzcie w świetliki.
Świetliki. Okej, mamy lato. Okej, there is lato. Ktoś mi zapukał. Sara miałaby teraz trzydzieści parę lat. Chłopie. Pierdzielony ten wojskowiec.
Zaraz, moment.
Joel. Przyszła baba. Co to za baba?
Miły poranek.
Jakaś Tess. Już myślałem, że Sara. Że ją odratowali jakoś.
Drinka?
Nie, nie chcę drinka.
A ja przyniosłam ci wiadomości.
Gdzie byłaś, Tess?
W zachodniej dzielnicy. Robiliśmy tam przerzut.
My.
Przerzut.
My mieliśmy robić przerzut.
Wiesz, mówiłeś, że chcesz być sam, pamiętasz?
Przerzut czego?
Zgadnąć. Do wymiany nie doszło, a klient zwiał z naszymi tabletkami. Nie tak było?
Dokładnie tak.
Wszystko poszło bez problemów. A za te kartki wyżyjemy kilka miechów, lekko.
Powiesz mi, co to jest?
Kiedy tu wracałam, napadło mnie nagle dwóch pieprzonych dupków, jasne? Może dostałam parę strzałów, ale poradziłam sobie, tak?
Daj mi to.
Dobrze, że sobie poradziłaś, byczku.
Któryś z tych dupków przeżył?
Bardzo śmieszne.
<laughs>
A wiesz przynajmniej, kim byli?
Posłuchaj, oni są nieważni. Przede wszystkim ważne jest to, że to Robert, kurwa, ich nasłał.
Nasz Robert.
Dobrze wie, że go ścigamy. Wydaje mu się, że nas uprzedzi.
A to sprytny sukinsyn.
Hmm.
Nie. Nie jest aż tak sprytny. Wiem, gdzie się zaszył.
Chyba żartujesz.
O, czyli będzie chyba najazd na chatę.
Stary magazyn w Mission Hill. Nie wiem, jak długo tam będzie.
Jestem gotowy. Idziemy?
Mm, jestem za.
Hmm, jestem za. Okej, czyli idziemy do Roberta. A my już tam jesteśmy, czy dopiero będziemy iść? A, będziemy dopiero iść.
Trzeci posterunek jest otwarty.
Niedługo zaczyna się godzina policyjna.
No to się pośpieszmy.
Okej, są tu jakieś znajdźki? Coś tego typu? Ja to jestem w ogóle takim eksploratorem, jakby co. Jak się biega. <laughs> Strasznie się powoli chodzi. Dobra, chyba teraz na tym etapie znajdziek żadnych nie będzie.
Rano dostałam papiery.
Ten gościu trochę wygląda jak z Uncharted, nie?
Wyznaczyli mnie do prac na zewnątrz.
Ten brat.
Porozmawiam z
Dobra, otwieraj te drzwi, V I P nam dawaj loże. Przyszli tutaj kilka świn, niech się tarzają po podłodze.
Uwaga! Mieszkańcy zobowiązani są do noszenia przy sobie dokumentów i okazywania ich na żądanie personelu służb porządkowych.
Mhm.
Patrz, nie otworzyli jeszcze. Pewnie znowu brakuje jedzenia.
No, słuchaj, są takie czasy, że pewnie będzie brakować jedzenia. Aha, czyli to się biega domyślnie ogólnie, tak? Jest to jakiś bieg.
Więc musimy iść tutaj. Są tu jacyś żołnierze, są jacyś ludzie zatrzymani.
Kolejni ludzie się zarażają.
To znaczy, że coraz więcej osób wymyka się na zewnątrz.
Jakieś wojskowe auta. No, w każdym razie idziemy tutaj dalej.
Załatwiłam nam nową drogę. Przejdziemy przez tunel.
Dokładnie tutaj przez tę bramę.
Dobra, jedź dalej.
Ciekawe, czy nas wpuszczą.
Dokumenty.
Proszę.
Czego tu szukacie?
Wolny dzień. Odwiedzam kolegę.
Dobra, wchodźcie.
Dzięki.
No i wystarczyło powiedzieć, że odwiedzają kolegę. Kuźwa, ale przecież zamykali mi bramę teraz. Nawet przejść nie zdążyliśmy.
Joel, chodź, wiejemy stąd.
Dobra. Taki to jest szybki obrót, dobra.
Joel, idziemy, chodź.
Trzymaj L jeden, aby biec sprintem. Dobra, to już się zaczyna akcyjka. Elegancko.
Idziemy.
Będziemy iść jakimś chatą? Jakąś chatą będziemy iść? Dobra, zamykaj to.
No to łatwą drogę szlag trafił. Opatrz ranę, okej?
Jak się opatruje ranę? Wyciągnij apteczkę i przytrzymaj R dwa, żeby wyleczyć. Dobra. Czyli apteczka to jest do góry i R dwa, żeby wyleczyć.
Zamknął wszystkie punkty kontrolne.
Dobra.
Musimy pójść naokoło.
Okej.
Na zewnątrz?
Albo możemy odpuścić Robertowi.
No to lipa, że naokoło trzeba iść.
Jasne.
Ej, Tess, widzisz to gówno?
Byłam tam. Jak tam we wschodnim tunelu?
Ej, czysto. Użyłem go. Nie ma patroli. A ty dokąd?
Z wizytą do Roberta.
Ty też?
A kto jeszcze go szuka?
A, Marlene wypytywała o niego. Chciała go znaleźć.
Jakaś Marlina.
Marlene? A czego świetliki chcą od Roberta?
A, Marlin to jest przywódczyni rob- tych świetlików chyba, tak?
Co jej powiedziałeś?
Prawdę. Nie mam pojęcia, gdzie się zaszył.
Słusznie. Dobra, trzymaj się z dala od kłopotów, okej? Wojskowi niedługo będą tu szaleć.
Ta, na razie.
Nie. Dobra, jedziemy. <clears throat>
Marlene szuka Roberta? Co o tym myślisz?
Nie podoba mi się to. Musimy go znaleźć, zanim zrobią to świetliki.
No, trzeba znaleźć, zanim to świetliki ogarną. No i mam wrażenie, że się to może udać.
Cześć, co tam słychać?
Zaczyna się robić gorąco. A jak tutaj?
Cicho, ani śladów wojskowych czy zarażonych.
To chciałam usłyszeć.
No. I co? Którędy będziemy iść?
Joel, pomóż mi z tym.
Tutaj jest jakieś przejście?
Okej. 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 Pomysłowe.
Uważajcie na siebie.
Dzięki, mordeczko. Wbijamy w kanalsy.
Niech się stanie światło.
No, Lumos Maxima. O. <laughs>
Uff, Jezu, ale tu wali. Nie powinni tu wrzucać, czego popadnie.
No, ale wrzucają, byczku.
Bierzmy nasz sprzęt.
I co zrobisz?
Cały czas leżą tu nasze plecaki.
Okej, tu są jakieś rzeczy, kurde. Spluweczka. Trzeba się...
Amunicji.
Trzeba się trochę opancerzyć.
Czyli nie można spudłować.
No, to będzie ciężkie zadanie, żeby nie spudłować, bo nie wiem, jak się w tej grze używa takich broni, ale pewnie będę musiał się dowiedzieć. R dwa przeładuj.
Dobra, kowboju. Podsadź mnie.
No, dawaj. Hops do góry.
Gotowy?
Tak jest.
trzy, dwa, jeden i już. No, ty mnie też złapiesz?
Chodźmy.
Dawaj, dawaj. A jak ja mam tam wejść? Nawet nie było żadnej podpowiedzi, po prostu klikałem co popadło. Żeby wliść. Aha, czyli to trzeba podnieść. Tutaj też taka współpraca trochę jak w Uncharted. Elegancko.
Uważaj.
Zawsze uważam.
No i co, moi drodzy? Ja myślę, że tutaj będziemy mogli sobie odcineczek zakończyć. Także, jak się tu przybliża kamerę? Jak się tu przybliża kamerę? Ja chcę sobie obrócić gościa do was. Także co? Myślę, że tutaj sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Przeszliśmy sobie przez kanały, poznaliśmy historię w ogóle tej gry, tak jakby na samym początku. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli spodobało Ci się, zostaw lajka, suba i komentarz. Możesz dać znać coś odnośnie tej gry, ale nie spoilerować. No i co? Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia. Pa, pa!